W naszej firmie zajmujemy się rozwojem oprogramowania dla branży samochodowej, medycznej, a także telekomunikacyjnej. Naszych dwustu pracowników pracuje nad tym, aby maszyny mogły ze sobą rozmawiać, a ludzie mogli czuć się przy tym bezpiecznie.
Od ponad trzech lat pracujemy dla jednego z największych niemieckich dostawców Tier jeden. Wspólnie z działem R and D naszego klienta pracujemy nad innowacyjnymi rozwiązaniami w dziedzinie autonomicznych pojazdów. Tworzymy platformę komputera pokładowego, gdzie między innymi analizujemy scenariusze użycia i czy generujemy trajektorię jazdy. Tworzymy narzędzia do analizy tras i tworzenia ich map. Działamy nad systemami wbudowanymi do zapewnienia komunikacji V dwa X. Ponadto doradzamy naszym klientom w zakresie tworzenia oprogramowania zgodnie z metodyką Automotive Spice, dbając o cyberbezpieczeństwo oraz bezpieczeństwo funkcjonalne pojazdów.